Nie polecam palenia absolutnie. Zachęcam do sportu. Tak się kaszle.
Dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu. Poproszę do domu. Na Sienną 83, Villa Karolina. Albo tak jeszcze, dobrze, zaczekajmy jeszcze.
10 minut.
Zaraz moja narzeczona kryzysowa przyjdzie i jedziemy w rejs niezapomniany. A która to jest godzina? Bo <laughs> nie liczę godzin i lat.
Prawie 9, panie prezesie.
Tak. To zmienia się świat, a nie ja. Właśnie. Tak powinno być w każdym przypadku, prawda?
Prawda?
Drogi Andrzeju.
Święte słowa.
Tak. Ale Andrzejku, czasy, co? Daj spokój. Żebyśmy Maybachem jeździli, to jest jeszcze z 15 roku. Wstyd. <laughs> Wstyd. No ale cóż, no. Starość nie radość. A kto to? To ten znany raper w tle?
Zgadza się.
<laughs> Buziaczki wysyłam wszystkim pięknym małolatkom. Szczupłym przede wszystkim.